Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów pierwszego i drugiego stopnia. Najlepsza uczelnia wychowania fizycznego.
Wrocławska załoga Lotto Team walczy o punkty w kolejnej rundzie Pucharu Świata w rajdach cross country. Martin Kaczmarski i pilot Bartłomiej Boba po dniu przymusowej przerwy wrócili do rywalizacji na trasie Sealine Cross Country Rally w Katarze. Ostatnie dni to prawdziwa huśtawka nastrojów w polskim zespole. Najpierw była świetna postawa na drugim etapie, który wrocławska załoga zakończyła na drugim miejscu. Późnym wieczorem Martin Kaczmarski trafił jednak do centrum medycznego z silnym zatruciem pokarmowym. Wrocławski kierowca kilka godzin spędził pod kroplówką. W efekcie kierowca załogi Lotto musiał wycofać się z trzeciego etapu. By nie zakończyć w ten sposób definitywnie udziału w całym rajdzie, Kaczmarski z Bobą zameldowali się na starcie trzeciego etapu i przejechali jego linię. W myśl obowiązującego regulaminu pozwoliło to wrocławskiej załodze na kontynuowanie startów w imprezie. Kara 100 godzin sprawiła jednak, że Polacy stracili świetne trzecie miejsce zajmowane po dwóch etapach w klasyfikacji generalnej. W piątek nasza załoga powróciła do rywalizacji. Zważywszy na problemy zarówno przed czwartym etapem, jak i już na jego samej trasie, zajęte dziś przez Kaczmarskiego i Bobę 10. miejsce należy przyjąć z zadowoleniem. W klasyfikacji generalnej rajdu załoga Lotto Team plasuje się na 15. pozycji. Bardzo dobrze w Katarze radzi sobie natomiast Krzysztof Hołowczyc. Polak był dziś drugi i tę samą lokatę zajmuje w generalce. Liderem pozostaje Francuz Jean-Louis Schlesser. Podsumowanie rajdu Sealine Cross Country w poniedziałkowym wydaniu Wiadomości Sportgame.
Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów pierwszego i drugiego stopnia. Najlepsza uczelnia wychowania fizycznego.